Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Pawel i w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o nowej postaci Likan dodanej do gry Metin2.pl, a także o tym, gdzie expić, jak expić i ile expić. Mianowicie, w tym momencie pokazuje wam się tabela z tym, ile punktów doświadczenia potrzebujemy na dany level. Dla porównania, na pierwszy level potrzebujemy 300 punktów doświadczenia, na level 105 potrzebujemy 2 miliardy 350 milionów punktów doświadczenia. Jeżeli stwór, z którym się bijemy i na którym expimy, posiada 15 leveli więcej niż my, dostajemy za niego 175% doświadczenia. Natomiast jeżeli potwór ma 14 leveli mniej niż my, dostajemy tylko 1,2% expa. Jeżeli stwór posiada dokładnie ten sam level, który my posiadamy, ewentualnie jeden mniejszy, dostajemy za niego równe 100% doświadczenia. Proponowane miejsca do expienia od 1 do 15 poziomu są zwierzęta w M1, początkowe psy, później wilki, dziki i niedźwiedzie. Następnie od 15 do 25 poziomu klan zaprzysiężonych, najsłabsze dzikusy. Później możemy sobie robić różne wariacje, w zależności od tego, jakie mamy EQ. Jednak jeżeli jesteśmy początkującymi, ten plan jest całkowicie dobry. Od 25 do 35 poziomu klan zaprzysiężonych, co jest naprawdę moim zdaniem przesadą lekko. Dzikusy, tam już powinniśmy spokojnie dawać radę. Słabe orki. Wydaje mi się, że na orkach słabo się expi, jako że tam jest sporo osób i one są dosyć silne, a nie posiadając dobrego EQ mogą nas szybko zjechać. Gang Czarnego Wiatru, który zalicza się do mobów w M2. Od 35 do 55 poziomu, chyba nie ma żadnego zaskoczenia, powinniśmy sobie expić na czarnych orkach, ewentualnie na pająkach w V1. Od 35 poziomu mamy o wiele łatwiej, jako iż już prawdopodobnie będziemy posiadali bojowca, więc będzie nam się lepiej expiło, bo z konia zawsze szybciej, do tego mamy więcej obrażeń i większą ilość obrony. Od 55 do 60 levelu expimy na szponach i pająkach V1, ewentualnie już na tym 55 levelu, jeżeli dajemy radę, no ewentualnie wcześniej, w zależności od naszego EQ, możemy się przenieść do V2. Najlepiej expi się tam na szponach, resztę mobów można po prostu olać i ciągle do przodu, do przodu, do przodu, aż znajdziemy wolny spot szponów. Od 60 do 80 poziomu możemy expić sobie w V2 w Wieży Demonów i w Czerwonym Lesie, a także od 75 możemy expić w Grocie Wygnańców. Od 80 w górę lecimy w Grocie Wygnańców, w Wieży Demonów. Od 90 plus expimy w Grocie Wygnańców, Świątyni Smoka, a także w tym momencie na nowych mapach, jednak tego jeszcze nie dodali na Metin2 Wiki. Szybki instruktaż. Potwory po zabiciu zostawiają yang, uzbrojenie i inne przedmioty, to chyba wiemy.
Najciekawszą rzeczą tutaj jest, jeżeli gracz ma 16 leveli więcej niż potwór, wtedy po zabiciu nie dostaje doświadczenia oraz losowych przedmiotów przez zabicie tego potwora. Tak więc, dzięki temu możemy zrozumieć, że na przykład jeżeli Metin ma 15 leveli mniej niż my, możemy go ciągle zabić i możemy liczyć na jakikolwiek drop. Mianowicie, posiadając 15 poziom, możemy równie dobrze pójść na dzikie psy i tam będziemy dostawali doświadczenie, zarówno będą nam dropiły yangi, jak i przedmioty. Kolejną interesującą treścią, którą możemy tutaj wywnioskować, są stopnie. Od pierwszego, czyli niskiego stopnia, do piątego, czyli bardzo dużego. Od wysokości stopnia naszego oponenta zależy to, jaki ma poziom obrony i jak szybko będzie mu się resetowało, znaczy respiło HP. Na pierwszym stopniu, jak na przykład na dzikich psach, dosłownie jest niezauważalne to, jakim się respi HP, ale musicie uwierzyć, że się respi. Natomiast na przykład na umarłym rozpruwaczu, ewentualnie na metkach, gdzie po prostu padniemy i zanim się zrespimy, już widzimy, że to HP ciągle wzrasta i wzrasta i wzrasta. Przejdźmy teraz do Likana, ale nie konkretnie do niego, tylko do jego uzbrojenia. Moim zdaniem jest to troszeczkę niedopracowane, jako że mamy zbroję na pierwszy poziom, która dosłownie w ulepszeniu nie liczy się niczym od innych zbroi. I tutaj się pojawiają kruczki tak jakby, bo nie posiadamy zbroi na 9 poziom, przeskakujemy od razu na 26, następnie jest zbroja na 34 poziom, 42, 48, 54, 61. Mamy stalkę, która nazywa się Zbroja Nocnego Cienia od poziomu 66 do 70. Zbroja Strażnika Leśnego, która jest od 80 do 90, czyli tak zwany Niebian. Oraz najnowsza zbroja dodana na nowych mapach, zbroja dowódcy od 90 poziomu do 105 poziomu. Teraz przejdźmy troszeczkę do broni. Na start dostajemy stalową pochodnię, którą możemy ulepszać u zwykłego kowala i ulepszenia nie różnią się niczym od wcześniejszych broni. Ciekawostką jest to, że stalowa pochodnia posiada magiczną wartość ataku, która jest wyższa niż wartość zwykłego ataku. Natomiast jeżeli ulepszamy Dzidę Feniksa, czyli broń na 30 poziom, ona już nie posiada żadnej magicznej wartości ataku, co jest moim zdaniem dosyć dziwnym rozwiązaniem. Tak samo to, iż pomiędzy bronią na pierwszy poziom a 30 poziom nie mamy nic pomiędzy. Następnie mamy żelazny szpon, który jest bronią na 45 poziom, stalowy szpon 60 poziom, szpon gryfa 65 poziom, szpon skarabeusza 65 poziom, jastrzębi szpon 70 poziom, kolczasty szpon 75 poziom, zielony wilczy kieł 80 poziom, władca smoków 87 poziom. Jednak jeżeli ulepszymy, stopniowo będziemy zwiększali jego poziom. Od 87 do 105. Zajmijmy się teraz hełmami. Szkieletowy hełm na poziom 0, czyli pierwszy, możemy uzyskać u handlarza za 500 yang. Następnie mamy hełm z czarnej chusty, hełm na 21 poziom, którym jest niedostępny już NPC, jednak w ulepszeniu nie różni się niczym od poprzednich hełmów na poprzednie klasy.
Hełm Gromu na 41 poziom, Hełm Łaski Niebios na 60 poziom oraz Hełm Zielonego Lasu na 80 poziom. Przejdźmy teraz trochę do umiejętności naszego Likana. Pierwszą umiejętnością jest Dusza Purpurowego Wilka. Zostałeś opętany przez duszę Purpurowego Wilka. Jest to własny buff, który daje nam zwiększony atak. Dusza Wilka Indygo, z tego co wiem, zwiększa prędkość naszego ataku, zwiększa szybkość ataku i szanse na uniki przed strzałami całej twojej grupy. Jest to buff dla całej drużyny, który możemy nałożyć na naszych sojuszników, tylko jeżeli jesteśmy z nimi w grupie. Trzecim spellem jest Rozedrzeć. Rozedrzyj swoich wrogów na strzępy poprzez jedno potężne uderzenie. Atak fizyczny. Kolejną już czwartą umiejętnością jest Wilczy Dech. Zaatakuj wroga za pomocą śmiertelnego podmuchu wiatru. Atak fizyczny. Piątą umiejętnością jest Wilczy Pazur. Atakuje trzema ciosami w krótkim odstępie czasu. Atak fizyczny. I ostatnią już szóstą umiejętnością jest Wilczy Skok. Zaatakuj przeciwnika za pomocą ataku skokowego. Atak fizyczny. Gdy wybieramy Likana, respimy się na nowej mapie, całkowicie nowej mapie stworzonej właśnie dla tej postaci. Z początku byłem zaskoczony, bo myślałem, że będziemy respili się normalnie. Jednak tutaj jest całe nowe wprowadzenie, dowiadujemy się, że zostaliśmy ugryzieni i że to nie jest choroba, tylko teraz zmieniliśmy po prostu swoją postać i mamy się niczego nie bać. Mamy teraz wyostrzone zmysły i zachowujemy się po prostu jak wilkołak. Moim zdaniem postać nie jest jakoś specjalnie wyjątkowa i nie bardzo mi się podobało to, jak się nią gra. Po prostu animacja uderzeń moim zdaniem jest naprawdę beznadziejna, ale to tylko moja opinia. I jeżeli ktoś ma zamiar zagrać tą postacią, może mu się spodobać. Podobno opiera się tylko na umiejętnościach. Tak samo nie wiedziałem, jak rozdawać punkty statusu. Było tam pokazane, że miał najwięcej władowane właśnie w zdrowie i zręczność, tak więc też tak zrobiłem. Czy to było dobre, nie mam pojęcia, nie znam się. Chciałem tylko opowiedzieć coś o tej postaci, jeżeli ktoś by chciał zacząć grać. Dobra, mam nadzieję, że ten poradnik może ci się troszkę przydał, coś tam opowiedziałem o tym Likanie. Za dużo o nim nie wiem, musiałbym po prostu więcej nim pograć, ale nie mam zamiaru tego robić, bo jak wiecie, przed chwilą powiedziałem, nie podoba mi się za bardzo ta postać. Dobra, to by było na tyle, tak więc trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnym odcinku, na razie i dziękuję za wszystkie łapki i wszystkie miłe komentarze, to naprawdę mnie bardzo motywuje i bardzo się cieszę, jak mogę takie coś przeczytać. Jesteście niesamowici. Na razie.